Właśnie znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym najprawdopodobniej dawny właściciel odszedł z tego świata. Za mną leży kanapa. To właśnie na niej go znaleziono. I powiem wam, że rzeczywiście jest odczuwalny taki specyficzny zapach. Wydaje mi się, że jeszcze tutaj pod tym obrazem może być zdjęcie właściciela. Ojejku. I zdjęcie właściciela jest. Obok swojej żony leży różaniec tak swobodnie wiszący na szafeczce. No ogólnie strasznie dużo różnego rodzaju rzeczy. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was do pewnego wyjątkowego, opuszczonego domu, w którym jakiś czas temu znaleziono zwłoki właściciela. Obiekt miałem odwiedzić już jakiś dobry rok temu, niestety dopiero teraz nadarzyła się taka okazja. O samym miejscu wiemy naprawdę niewiele. Proste, zwyczajne gospodarstwo z kilkoma budynkami otaczającymi dom. Jak się miało okazać, niecodzienny dom, ponieważ nadal w środku można było znaleźć masę wartościowych rzeczy po dawnych właścicielach, ale to nie wszystko, bo to co najstraszniejsze było dopiero przed nami. Jesteśmy już na miejscu, a tylko pojawiła się pewna przeszkoda, którą oczywiście za chwilkę pokonamy, ale chcę wam ją pokazać. Ogólnie całe, cały teren tego domku jest pokryty pokrzywami i to dosłownie potąd. Także a jeden z nas, mój kumpel, ma, słuchajcie, krótkie spodnie. Nie wiem, czy go teraz będzie widać. O, tam jest. I zastanawia się, czy wejść do środka, w sensie na, na cały obiekt, ale wydaje mi się, że damy radę. Dobra, ja wchodzę, mam na szczęście długie spodnie. Mam tylko nadzieję, że nie złapię kleszcza, bo w tym roku już jednego miałem. Jest tam przejście dalej? Nie no, chodzi mi do środka tego obiektu. O, udało się. Szybkie otrzepanie z kleszczy i możemy iść dalej. Kurczę, dawno nie byłem w tak zarośniętym obiekcie, powiem wam szczerze. Natomiast teraz jesteśmy chyba... Hmm. Jesteśmy chyba w stodole. Nie, to jest chlew. Widać stanowiska dla bydła. Eee, jest ich tu dosyć sporo. Tylko jeszcze pojawia się pytanie, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy ubrania, a ja mam tylko nadzieję, że dzisiaj nie spotkamy tutaj żadnego bezdomnego. Mimo że okolica ta jest dosyć mała. To jest malutka wioska. Także Chyba nikogo tu być nie powinno. Sama stodoła nie jest w sumie jakoś szczególnie ciekawa. Widać tutaj jedynie całą masę butelek po mleku. Są oczywiście jakieś pozostałości, jak na przykład w tamtym korytku. Natomiast e, jest ona po prostu całkowicie wypełniona sianem. Czuć to siano, czuć, że tutaj były niegdyś zwierzęta. Jedna z ciekawszych rzeczy, jaka się uchowała w samej stodole, to nie wiem, czy dobrze powiem, ale jest to kania. Oczywiście służyła do wlewania mleka i chyba przenoszenia go do zbiornika. Natomiast poza tym jednym małym elementem to nic więcej w tej stodole nie ma, same śmieci, także kierujemy się dalej. Teraz tylko, żeby nie narobić zbytnio hałasu. O, i znaleźliśmy wejście. Tutaj jeszcze po prawej stronie mamy jakąś odbitkę, natomiast nic ciekawego tutaj nie widzę, także idziemy dalej. I nie wiem, czy w ogóle zwróciliście uwagę, ale jest znacznie lepsza jakość e, materiału, a także dźwięku, ponieważ dzisiaj nagrywamy ten materiał e, moją kamerą główną. Także powinno być znacznie lepiej. Co tam?
Chcesz flachę?
Wiesz co, nie, dzięki. Jak chcesz, to możesz się napić. Oficjalnie dostaliśmy się do domu właściciela. Jak widzicie, jest to chyba... Hmm. Kuchnia? No, taka kuchnia z, z pokojem. W ogóle tylko ciekawi mnie jedna rzecz, bo jeszcze nie spotkałem się z czymś takim, aby pomieszczenia mieszkalne były, słuchajcie, połączone z chlewem, jakby z częścią obory. Dajcie znać sami, czy z czymś takim się kiedykolwiek spotkaliście, aby przedpokój łączył się z wejściem do chlewa. No dla mnie coś niebywałego. Właśnie znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym najprawdopodobniej dawny właściciel odszedł z tego świata. Za mną leży kanapa. To właśnie na niej go znaleziono. I powiem wam, że rzeczywiście jest odczuwalny taki specyficzny zapach. Mm, nie wiem, do czego miałbym go porównać. To jest taki zapach lekko słodkawy, ale bardzo drażniący. W ogóle jest to dla mnie troszkę niekomfortowe chodzić po pomieszczeniu, chodzić po domu człowieka, który odszedł z tego świata właśnie w nim. Natomiast no niestety na tym polega urbex. No ale naprawdę mega ciekawy jestem, co tu jeszcze znajdziemy. A tak jak wspominałem, wiem na pewno, że w stodole obok mamy samochód. I to podobno po jakimś tuningu. Także zobaczymy za chwilę. Jeśli chodzi o to pomieszczenie, ee, no to wydaje mi się, że mogła być to, tak jak wspominałem wcześniej, kuchnia. Mamy, słuchajcie, tutaj taki malutki piecyk. A obok stoi taboret, a na nim sztuczne róże. To też dosyć zastanawiająco wygląda. Mamy również szafeczkę, która została całkowicie wyjęta.
W niej jeszcze jakieś resztki starej gazety, cała masa guzików, a także stół, a na stole już mamy znacznie więcej ciekawych elementów wyposażenia, jak na przykład to żelazko. Zobaczcie na nie. Naprawdę starej daty, a wyjątkowo ciężkie. A tutaj, ja cię kręcę, mamy szufladę, a w niej czapkę, nakrycie głowy. Najprawdopodobniej tej osoby, która zmarła dokładnie na tej kanapie. Ciekawych elementów w tym domu jest naprawdę sporo. Mamy obrazy święte, co również oczywiście świadczy o tym, że osoba, która niegdyś tutaj mieszkała, była religijna. Obok tutaj jeszcze, zobaczcie, figurka Matki Boskiej, a tutaj po lewej stronie mamy Pismo Święte, które pozostało otwarte na stronie trzysta dziesiątej. Co ciekawe, jeszcze leżą tutaj okulary. No pewnie właściciela lub właścicielki. Jakby to wygląda tak, <laughs> jakby, słuchajcie, za chwilkę z któregoś z tych pokojów miał wyjść właściciel, a usiąść gdzieś przy tym stoliczku i zacząć je znowu czytać. Różaniec tak swobodnie wiszący na szafeczce. No ogólnie strasznie dużo różnego rodzaju rzeczy. Tutaj na przykład mamy jakieś gazety, a ja teraz słyszę, jakby ktoś chodził w pomieszczeniu obok i mam tylko nadzieję, że jest to któryś z moich znajomych, bo też doszły mnie słuchy, że w tym miejscu można spotkać bezdomnych. Także nie chciałbym mimo wszystko dzisiaj czegoś takiego doświadczyć. Na stole jeszcze mamy, zobaczcie, strasznie dużo słoików. One nadal mają w środku zawartość. Tutaj chyba mamy jakieś truskaweczki, tam ogóraski. Praktycznie nieruszone. Ciekaw jestem, czy jakbym je otworzył i spróbował, to czy dałoby się to zjeść. Natomiast mm, pozwólcie, że nie będę próbował, także nawet nie pytajcie. Eee, no i ta nieszczęsna kanapa. Nieszczęsna kanapa, na której, tak jak wspominałem, no odszedł właściciel. Natomiast nie widzę tutaj żadnej plamy na niej, e, plamy, tak zwanej plamy opadowej, która świadczyłaby o tym, że te zwłoki by się tutaj rozkładały na tej kanapie. Natomiast mamy też tutaj, zobaczcie, taki styropian, który zakrywa drugą część kanapy. Możliwe, że właśnie pod nim te plamy opadowe są, natomiast raczej z uwagi na to, z uwagi na szacunek do tego miejsca i z różnych innych względów raczej nie będę tego podnosił. Jeśli nawet te plamy opadowe tam są, to niech zostaną. Raczej nie chciałbym tego sprawdzać, powiem szczerze. Jeszcze tutaj obok okna, zobaczcie, mamy firanki, które nadal są zawieszone. No i oczywiście lodóweczka. Lodóweczka, a obok zamrażarka.
No co, trzeba będzie zajrzeć do środka. Też często piszecie mi, dlaczego nie sprawdzam dat na produktach spożywczych. Także od dzisiaj postaram się to nadrobić. Za chwilkę sprawdzimy któryś tutaj z produktów, e, jaką ma datę. Natomiast jeszcze taka jedna mała dygresja ode mnie, będąc w tym pomieszczeniu, gdzie zmarł właściciel. Powiem wam, że mm, jakby tak jak już wspominałem często na swoich nagraniach, nie jestem żadnym fascynatem, pasjonatą zjawisk paranormalnych. W ogóle tego nie badam i nie zagłębiam się w te tematy. Natomiast tutaj rzeczywiście odczuwam taką ciężką atmosferę. Nie wiem, czy jest to spowodowane po prostu tym, że może w jakimś stopniu obawiam się bezdomnych, którzy gdzieś tutaj mogą być, mieszkać sobie, czy rzeczywiście coś jest na rzeczy. No nic, e, zaglądamy teraz do lodówki. Zanim jeszcze otworzę lodówkę, rzućmy okiem, czy jest coś w zamrażarce. A i coś jest, jakaś konserwa rybna. A, ale zamrażarka w środku wygląda naprawdę obrzydliwie, chociaż sami widzicie. A teraz oczywiście to, co moi widzowie kochają najbardziej, czyli zaglądanie do lodówek w opuszczonych domach. Uwaga. Wow. O fu. Obrzydliwy widok, ale straszliwy smród, powiem wam. I jeszcze z takim smrodem chyba się nie spotkałem, jeśli chodzi o lodówki w, na urbexach. O, pozwólcie, że ją zamknę, natomiast jest ona dosyć, no dosyć dobrze wyposażona. Zobacz, dużo jakichś słoików z różnymi rzeczami wewnątrz, jakieś owoce, warzywa. Tam jeszcze, tak, tutaj jeszcze zobacz garnki.
Świeże, nie?
Natomiast naprawdę zapach takiej wilgoci pomieszanej z grzybem, coś naprawdę obrzydliwego. Także zamknąłem ją jak najszybciej. Jeśli chodzi o ten pokoik malutki, to by było chyba na tyle. No jeszcze na szybko rzucimy okiem tylko na to, co leży na stole, bo też leży naprawdę dosyć sporo tutaj ciekawych rzeczy. Mamy na przykład talię kart, tutaj denaturat standardowo. A kawa, jest kawa. Dobra, czyli uwaga, kawę sobie sprawdzimy, jeśli chodzi o datę. Datę ważności. Pytanie, gdzie jest data ważności? Dobra, znalazłem. Data ważności, słuchajcie, na kawie to rok dwa tysiące szesnasty. No to domek opuszczony od dobrych kilku lat. Ale jak na długość, w jakim stoi opuszczony, to wydaje mi się, że i tak jest dosyć fajnie zachowany. Wychodzimy z tego pokoju a, i będziemy się kierowali do kolejnego pomieszczenia, tam na wprost.
Tutaj w samym przedpokoju raczej nic specjalnego nie ma. Tu natomiast jeszcze jakaś łopata oparta o ścianę. Tutaj jeszcze taki mały schowek z kilkoma kurtkami, oczywiście gospodarza, jakieś stare buty. Natomiast ciekawi mnie, co znajdziemy dokładnie tam, w tamtym pomieszczeniu. Możliwe, że będzie to może sypialnia albo łazienka. Zaraz się przekonamy. Zobaczcie na to. Tykający zegar. Znaczy, akurat ten zegar to nastawił kolega, co nie zmienia faktu, że zegar nadal, słuchajcie, działa. A jeśli chodzi o to pomieszczenie, jest ono znacznie mniejsze od tamtego. Natomiast zobaczcie, uchował się jeszcze taki dosyć ciekawie wyglądający żyrandol. Mamy obrazy religijne na ścianach, to już chyba standard, jeśli chodzi o ten domek. A także szafę pełną ubrań, pełną e, chyba kocy, prześcieradeł do łóżka. Ale tutaj ta część szafy zdecydowanie znacznie ciekawsza, bo zobaczcie, mamy sporo, ale to naprawdę sporo płaszczy, kurtek właściciela. Tam na górze jeszcze niektóre z ubrań są zapakowane szczelnie w folię, a na dole pewnie jakieś buciki jeszcze znajdziemy. Ciekawi mnie, co jest w tej walizce. Jak myślicie? Zaglądamy? A, a. A. Jakieś stare gazety. Stare, naprawdę stare, natomiast nie widzę nigdzie na nich daty. Ale tutaj obok, zobaczcie, mamy chyba jakąś fotografię, albo to jest taka mała paczuszka mm, gotowa do wysyłki i na niej mamy datę tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Rozumiecie to? To naprawdę szmat czasu. A tutaj, o kurcze, no dosyć mroczny widok. Mamy zdjęcie gospodyni leżące tak swobodnie na łóżku, a obok chyba stare radio, całkowicie zgniłe. O, jeszcze takiego zgniłego urządzenia nie widziałem w tym miejscu. Po prawej stronie kolejny stolik e, i kolejny stolik całkowicie zasypany konserwami, różnymi słoikami. I jeszcze oczywiście te zdjęcia, obrazki Matki Boskiej. Natomiast tutaj po lewej stronie mamy pamiątkę pierwszej Komunii Świętej. Jest napisane imię i nazwisko, a także rok. Co ciekawe, data piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok. Wow, jeszcze zobaczcie tutaj obraz święty Andrzeja Bobola. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Męczennik i patron Polski. Kurczę, w tym otoczeniu pajęczym to naprawdę wygląda mrocznie. Jeszcze ten zegar tykający po lewej stronie. Wydaje mi się, że jeszcze tutaj pod tym obrazem może być zdjęcie właściciela.
Ojejku. I zdjęcie właściciela jest. Obok swojej żony leży. Rzućcie okiem tylko, jak to zdjęcie jest w taki dosyć hm, mroczny, przerażający sposób zgniłe, zniszczone. Wyjątkowo to wchodzi na jego twarz, przez co wygląda to zdjęcie jeszcze straszniej. O, w tym pomieszczeniu również nie czuję się zbyt ciekawie, a zwłaszcza gdy właściciele patrzą się na mnie, jak chodzę po ich domu. Także chyba będę wychodził z tego pomieszczenia i kierował się do kolejnego. Natomiast tutaj jeszcze zobaczcie, stara skórzana kurtka. Eee... Oh. I udało się zrobić kroka. Dobra. Taką małą sypialnię zostawiamy już w spokoju i będziemy kierować się dalej. I znowu znajdujemy się w przedpokoju. Tutaj jeszcze mamy przejście. O, mamy kolejne pomieszczenie. Zobaczcie. Kolejne pomieszczenie i chyba to był duży pokój. Zdecydowanie tak. Jest największy. Do tego na ziemi leży telewizor. Eee, tutaj jeszcze stare buty właściciela. Kanapa. Tam chyba jeszcze jakieś opakowanie po mm, grzejniku. A tu jeszcze jeden telewizor, nie zwróciłem na niego uwagi. To miejsce zaskakuje mnie z każdym krokiem, powiem wam szczerze. Natomiast jeśli chodzi o te wszystkie pokoje, które widzieliśmy wcześniej, to akurat ten jest najsłabiej wyposażony. No poza tym, że mamy tutaj jeszcze te dwa telewizory. Troszkę się niepokoję, ponieważ może teraz wy tego nie zobaczycie, ale za oknem stoi samochód. Dosłownie kilka metrów od tego domu mamy dom sąsiada. Chciałbym, aby nas nie usłyszał, a tym bardziej nie zobaczył. Jeszcze szybko rzucę okiem tylko na markę tych telewizorów, bo wiem, że też ogląda mnie dosyć sporo osób siedzących w antykach. Także ten akurat nosi nazwę, a raczej nazwę firmy Grundig. Grundig, dokładnie tak, natomiast nie ma żadnych oznaczeń. Także jeśli go rozpoznajecie, te oba, bo one są chyba takie same, dajcie znać, z jakiego okresu czasu mogą pochodzić. I chyba wchodzimy teraz, słuchajcie, do jednego z ostatnich pomieszczeń w tym domku. Oj, kurczę, mówiłem, że tamto było puste, a to pomieszczenie jest jeszcze bardziej puste. Ale co ciekawe, w nim znajdziemy jeszcze starszy telewizor. Kurczę, ten to już naprawdę wyjątkowy zabytek. Zobaczcie na to. Nazywa się Unitra W Z T Cygnus T czterysta jeden A. Jeszcze rzućcie okiem na te pajęczyny, które go całkowicie oplotły.
Co oczywiście nadaje klimatu. A z tyłu, no jeszcze więcej pajęczyn w sumie. On w ogóle nie jest, słuchajcie, całkowicie rozebrany. On jest tak naprawdę w stanie, wydaje mi się, idealnym, rzekłbym, że kolekcjonerskim. Ciekaw jestem, po ile takie telewizory teraz chodzą na rynku. Dajcie znać, jak się orientujecie. Jeśli chodzi o to pomieszczenie, to nie będziemy tracili czasu, no bo jest kompletnie puste poza tym telewizorem. Także kierujemy się w stronę wyjścia. No i co najważniejsze, pamiętajcie, jak wspomniałem wam, że na tym obiekcie mamy również samochód porzucony, który był po jakimś tam tuningu, można powiedzieć po lekkich modyfikacjach. Ciekaw jestem, w jakim on jest teraz stanie. Najpierw zaczniemy od eksploracji strychu. Eee, schodki drewniane, natomiast e, sprawiają wrażenie stabilnych. O, jak cieplutko. Kurczę. Sporo wyposażenia. Rzeczywiście, mówiliście mi, że strych jest a, dosyć ciekawie wyposażony i rzeczywiście tak jest. Troszkę wam tutaj pod, podrasuję światło, żebyście wszystko widzieli dokładnie. Zobaczcie na to. Tutaj jeszcze ta stara łopata. Mam tylko nadzieję, że nie wpadnę w żadną dziurę. A, ja cię kręcę. I ten, słuchajcie, wszechobecny, panujący zapach siana, trawy. Czuję się, jakbym był na wsi. No w sumie to jestem na wsi. Tutaj po lewej stronie mamy jeszcze kolejne kanie od mleka. A, ja cały czas zastanawiam się, czy mówię to dobrze, czy wymawiam to dobrze. Tu jeszcze jakiś stary garnek, miseczka. O, to jest ciekawy artefakt na górze, zobaczcie. Waga. Waga dwustu kilogramów. No czegoś takiego teraz w dzisiejszych czasach to szukać ze świecą. Po prawej stronie jeszcze mamy skrzynię otwartą, natomiast w środku niestety nic nie widzę. Zostaje nam jeszcze sprawdzić lewą stronę tego strychu, ale tutaj jeszcze zaznaczę, zobaczcie, mamy kanister. Prawdopodobnie kanister na benzynę albo ropę, co również może świadczyć o tym, że właściciel miał może jakiś ciągnik albo jakiś inny sprzęt. Kurczę, tutaj powiem ci, że tam chyba jest najciekawszy element e, wyposażenia, jeśli chodzi o strych. Ten telewizor, natomiast słuchajcie, trochę się boję wchodzić po tym sianie, ponieważ nie widzę żadnych dziur.
Byłem tutaj.
A, byłeś, okej. No to jak byłeś, to wejdę.
I flaga.
I patrzcie na to. Słuchajcie, powiem tak. No z czystym sumieniem mogę to powiedzieć, że ten telewizor jest chyba najstarszym artefaktem, najstarszą rzeczą, która w tym domu nadal się znajduje. Zobaczcie na niego. Postaram się zbliżyć, abyście mogli zobaczyć nazwę.
Diora, nazwa to Diora tego telewizorku, ale dokładnie nie widzę jakiegoś tutaj szczegółowych opisań. Widzę tylko też, że jest zatrzymany na godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć. Co ciekawe, zegar jest pod nim, a obok, patrzcie, flaga Polski. <laughs> Może ktoś świętował tutaj Dzień Niepodległości. Ej, słuchajcie, no teraz to już naprawdę jestem w szoku.
Leżało sobie to tam.
Coś takiego. No to co, no to teraz już chyba możemy przypuszczać, że również e, właściciel no, popierał samoobronę. Ja to już nieraz wspominałem na eksploracjach opuszczonych domów, że uwielbiam e, to wszystko, że jak chodzicie po takich miejscach, to trochę jesteście jak tacy detektywi. Jakby odkrywacie tajemnice, historię dawnych właścicieli. Tak jak w tym przypadku znaleźliśmy szyld samoobrony, znaleźliśmy, słuchajcie, produkty nadal z datą, e, pamiątki po Komunii Świętej, całą masę sprzętu, telewizory. A to jeszcze nie wszystko, bo w stodole, z tego co wiem, czeka na nas jeszcze opuszczony, porzucony raczej samochód. E, chyba Seat, dokładnie nie wiem jaki, ale Seat. Także kierujemy się teraz na dół e, do tego właśnie auta. Pojawił się problem, ponieważ teraz jesteśmy na widoku. Tam jest wejście do domu mieszkalnego, a my musimy dostać się tam. Także chyba trzeba będzie zaryzykować po prostu i modlić się, aby nas nikt nie zobaczył. A też słyszymy cały czas, słuchajcie, kroki i głosy z okolicy, także no nic, raz się żyje. A poza tym to jeszcze raz przypomnę, że chciałbym nie mieć kleszcza, a chodzę po takich terenach. O nie. O nie. Słuchajcie, jesteśmy w środku. O nie, to jest właśnie to miejsce. To jest garaż oczywiście, jak widzicie. A, I niestety samochód dosłownie kilka miesięcy temu jeszcze, chyba dwa, no tak, dwa miesiące temu stał dokładnie tutaj. Był to czerwony Seat, który, tak jak wspominałem wcześniej, był podrasowany, miał chyba wymieniony wydech, jakąś tam końcówkę. I niestety zniknął. I to jest właśnie, słuchajcie, wynikiem tego, że lokalizacje trafiają do osób, które tych namiarów mieć nie powinny. No nic, nie będziemy się rozklejać nad tym. Mamy jeszcze do zwiedzenia e, ten garaż. Tutaj jeszcze zobaczcie, że mamy e, kilka maszyn rolniczych, jak na przykład coś takiego. Nie wiem, czy poznajecie, do czego to służyło. Obstawiam, że może do jakiegoś przesiewu zboża. Zboże trafiało tędy, może, nie wiem, wypadało tędy drobniejsze, ale nie będę się wymądrzał, bo nie mam pojęcia. Natomiast tutaj mamy chyba, co to jest, betoniarka?
Nie. Jakaś metalowa część. Też nie wiem, do czego służyła. Sorry, słuchajcie, naprawdę nie znam się na rolnictwie. Tutaj kolejne urządzonko. Coś takiego. A również możecie dać znać w komentarzu, co to może być. A, no i jakieś drewno, plastiki. I chyba to by było tyle, jeśli chodzi o ten garaż. Smutne jest to naprawdę, że słuchajcie, ten samochód zniknął. Chciałem to miejsce odwiedzić już jakiś dobry rok temu. Niestety nie miałem nigdy okazji. A gdy okazja się nadarzyła, auto zniknęło. I niestety tym smutnym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Auta niestety nie udało się znaleźć, bo został po prostu stąd wywieziony, najprawdopodobniej ukradziony. Ale mimo to mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Domek był naprawdę fantastyczny, pełen starej daty artefaktów, pełen takiej naprawdę ciężkiej atmosfery. Eee, mega mi się podobało, mam nadzieję, że Wam też. Jeśli mogę Was prosić, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. A w ogóle teraz słyszę, jakby ktoś tutaj do nas podchodził. Mam nadzieję, że tylko mój kolega. Tak czy inaczej, dzięki i do zobaczenia i do usłyszenia za tydzień w piątek o godzinie osiemnastej na kolejnej wyprawie. Trzymajcie się, cześć!